Dzień dobry, dzień dobry, dobry wieczór. Witam na, na od, e, odsłuchaniu na wtorek, wtorek, kochani, wtorek. Wtorek szósty. Zbliżamy się do nowiu, pomału, pomału, nowiu w Wodniku. <clears throat> Mamy tutaj wtorek. Zobaczymy, co robić, czego nie robić. Może dla kogoś to pomaga, jakaś wskazówka. A więc zobaczmy sobie. Poproszę na wtorek szóstego luty dwa tysiące dwudziestego czwartego. Jedną kartę. Co robić? Co robić? Co robić? Jakiej energii użyć we wtorek? Czego nie robić? Czego nie robić we wtorek? Jedną energię poproszę. Okej. Mam cztery buławy w tle. Zobaczymy, jak będą potrzebne, to użyj, to, to do, dopowiem. Co będzie ważne tego dnia, istotne. Może jakaś wskazówka. szóstego luty dwa tysiące dwudziestego czwartego, wtorek. Ach, tu mamy. Okej. Mhm. I wróżki, co mają do powiedzenia na wtorek szósty. Co wróżki mają do powiedzenia tego dnia? Dla ciebie, dla mnie, dla wszystkich, którzy potrzebują posłuchać. A może wyciągnąć jakieś wnioski z tego. Zobaczmy. Dobra, mamy i zaczynam. Co robić? Co robić? Hmm. Jeżeli nie wiesz lub nie znasz jakiejś odpowiedzi na dane pytania, na jakąś sprawę, na jakąś sytuację, jesteś zablokowany, nie wiesz, która myśl jest dobra. Dwójka mieczy to oczywiście nasz umysł, tak? I ona tu ma blokadę, nie? Jest to na pozycji czego nie, co robić, co robić. Może zostaw to na później, taka wskazówka. Może po prostu pomedytuj. Może się jeszcze zastanów, odłóż to po prostu. Czasem jest tak, że jeżeli my nic nie robimy, nie skupiamy się, bo możemy mieć, a może ta myśl dobra, a może tak zrobię, a może tak. I tutaj jest taka blokada, nie? Nie ma decyzyjności. Nie da, nie ma tej decyzyjności. To jest księżyc w wadze. Czyli nie widzę decyzji, nie widzę księżyc, nie widzę. Waga musi się zastanowić, zanim podejmie decyzję. I to czasem dość długo. Ale z praktyki wiem, że jeżeli jest taka energia, brak decyzyjności, bo nie wiem, co mam dziś zrobić i nie wiem, jak z tym poradzić sobie, to czasem wszechświat nam pomaga, to medytacja nam pomaga, to po prostu zostawienie, bo może jutro, bo może jutro, bo może następnego dnia uda mi się to w jakiś sposób rozwiązać lub wszechświat. Czasem sprawy się same rozwiązują. Tak, tak. E, czego nie robić? Mm. Uwaga. Nie rozpoczynać niczego nowego, nie pędzić na siłę, nie ruszać jak ten rydwan, tak? E, na motorze, nie pędzić, e, bo muszę szybko, bo muszę do celu, bo, bo mi się śpieszy, bo, bo coś tam, nie? Rydwan jest bardzo taką wyrywczą energią, taką nagle, ni stąd, ni zowąd, pędzę, muszę, zrobię to, to, to. Nie, nie, to nie jest dobry dzień. Zrób, co masz zrobić, ale nie wyrywaj się z niczym e, szybko. Nie? E, tu lepiej się zastanowić, bo może to dotyczyć jakiejś nowej drogi, nowej podróży, nowych e, sytuacji, więc z, z, zauważcie, że to jest wielkie arkana, nie rób tego we wtorek, ok? Nie bądź wyrywny. Nie rób szybkie, takich szybkich ruchów, szybkich decyzji, e, tak? Nie rozpoczynaj niczego nowego, bo to nie jest dobry moment. Tego dnia, jak widzicie, mamy tutaj dwie postacie i jeden, dwie postacie, kobieta, mężczyzna oraz mamy sędziego. I jak widać, mamy to osoba taka jak gdyby z sądownictwa, ale to nie ma, e, może do kogoś to trafić, ale ta karta mówi dla ciebie, że tu nie ma powodu do troski, tu nie ma e, powodu do jakichś zmartwień. We wtorek chodzi o rozmowy, o porady, e, o lekarzy, o notariuszy, o prawników, o terapeutów. Są to też rozmowy międzyludzkie, międzyludzkie, które spotykamy na drodze swojej. Ale te rozmowy, które tutaj pojawią się, będą bardzo istotni, istotne z ludźmi, które mają na celu wyjaśnić coś, wyjaśnienie czegoś. Może to być e, na przykład jakieś dokumenty, biurokracja też ważna. Natomiast e, tu bym się zastanowiła, tu bym poczekała, nie ruszała z niczym na szybkiego, tylko po prostu, po prostu może trzeba do kogoś zadzwonić, może trzeba kogoś wysłuchać. To jest taka, ta roz, te rozmowy wszelkiego rodzaju, jakiekolwiek, jakiekolwiek, one mają na celu wyjaśnić coś, jakąś sytuację. Tutaj on słucha jednej strony, drugiej strony i tu należałoby wysłuchać i wyjaśnić jakąś sytuację, która nie jest może dla kogoś jasna, tak? A więc wyjaśnienie sprawy, zaczekanie z jakimś pilnym, nie ruszamy do przodu, nie szarpiemy się, nie rozpoczynamy niczego nowego. I co mamy? Uzdrawiające serce. Pamiętaj, że jesteś potężnym uzdrowicielem, a więc kontynuuj tą wspaniałą pracę. Uzdrowicielem każdy z nas jest. Poprzez dotyk drugiej osoby, poprzez poklepanie po plecach, poprzez pomoc, poprzez uśmiech. To jest takie bardzo uzdrawiające. Może nawet o tym nie wiesz, ale może masz taką siłę i moc, że możesz uzdrowić mm, drugiego człowieka. A więc zwróćcie uwagę, poprzez rozmowę, poprzez doradztwo, poprzez współpracę, poprzez wysłuchanie, e, tak, możesz uzdrowić. Tak myślę, że tu tego dotyczy, uzdrowić kogoś, jakąś sytuację. Bo masz moc, bo masz siłę. Każdy ją ma. To jest nasza energia. Tak to wygląda na jutro. Ja Wam życzę pięknego wtorku i wszystkiego dobrego. Buziaki, papa.